Chciałem zacząć od takiego przypadku i zwrócić się publicznie w imieniu własnym i w imieniu pani radnej Elżbiety Śmietanki do pana Mariusza Grodkowskiego. Otóż e, dla wielu osób to były święta, w których królowała pani radna Elżbieta Śmietanka na portalu internetowym. Doszło do, mm, nie wiem jak to nazwać, wymiany poglądów, sprzeczki, radykalnego odezwania się być może. Nie byłem świadkiem, więc trudno mi jest w tej kwestii zabrać głos. Ale jestem zobowiązany do publicznego zajęcia w tej kwestii głosu. Doprowadziłem w formie mediacyjnej do rozmowy w biurze Rady Miasta pana Mariusza Grodkowskiego i pani Elżbiety Śmietanki, wyjaśnienia pewnych spraw, które wynikły w tym dniu, w dniu rozmowy w Centrum Aktywności Lokalnej. Uważam, że problem ten został rozwiązany polubownie przez obydwie strony. Podkreślam, bardzo pozytywne w kierunku polubownego rozwiązania problemu ze strony obydwu osób. Pani radna Śmietanka skierowała do pana Mariusza Grodkowskiego pismo, oficjalne pismo w dniu dwudziestego kwietnia bieżącego roku, które pozwolą Państwo, że odczytam. Elżbieta Śmietanka, radna Rady Miasta, adresowany pan Mariusz Grodkowski, redaktor naczelny portalu internetowego Pionki dwadzieścia cztery kropka p l. W związku z konfliktem słownym, jaki miał miejsce pomiędzy nami po konferencji w C O L w dniu dwudziestego siódmego marca, wyrażam ubolewanie z powodu niezaplanowanych emocji, jakie towarzyszyły temu zdarzeniu. Nie były one moim zamiarem i wynikły z nadinterpretacji oraz informacji, które mi przekazano przez osoby trzecie. Ja myślę, że ta wspólna rozmowa Państwa w mojej obecności wyjaśniła pewne zagadnienia. Chciałbym przy tej okazji zwrócić uwagę na rzecz jedną. Mamy świadomość, że media są czwartą władzą i mamy świadomość, ja mam nawet tę świadomość pogłębioną bardzo w swoim życiorysie, e, twierdząc, że na początku było słowo, a reszta to tylko interpretacja. E, w związku z powyższym wiem doskonale, jak łatwo jest wprowadzić zamieszanie, szczególnie w tak małej społeczności. E, wiem doskonale, że pionkowskie portale starają się przekazywać maksymalnie dużo informacji rzetelnie, ale proszę nie mieć nam jako radnym za złe, jeżeli w pewnym momencie w wyniku być może chwilowego przeciążenia bądź niedyspozycji następuje pewna ekspresja, która dotyka szczególnie osoby o mniejszym doświadczeniu publicznym i nie miejmy tego nikomu za złe. Panie Mariuszu, jeżeli pan się w jakimśkolwiek stopniu poczuł urażony, to ja pana również przepraszam i myślę, że zakończymy ten temat.